Cześć, witajcie, a dziś zapraszam Was do materiału o najnowszym zegarku Xiaomi Mi Band osiem. Mi Band osiem, czyli kolejna generacja znanych i lubianych smartopasek od Xiaomi, które od lat cieszą się już sporym powodzeniem. W tym roku Xiaomi wypuściło kolejną generację z numerem osiem. I teraz przyjrzyjmy się i sprawdźmy, co taka opaska może nam zaoferować. Na początku design. Tu klasycznie dostajemy niewielką pastylkę z prawie dwucalowym ekranem, wykonanym w technologii AMOLED, dzięki czemu widzimy sporo detali, a kolory i czernie są na bardzo wysokim poziomie. W tej generacji po raz pierwszy paski, które dostajemy z opaską, możemy swobodnie odpinać i wymieniać na inny, na przykład skórzany czy materiałowy. To zaznaczam na duży plus względem poprzedniej generacji. Natomiast nie ukrywam, że przez ostatni czas korzystałem z dedykowanego silikonowego paska, który mimo iż nie jest wersją premium, sprawdzał się bardzo dobrze i widać, że jest dość wytrzymały. Przejdźmy teraz do tego, co oferuje nam interfejs opaski. W połączeniu z telefonem i aplikacją Mi Fitness możemy dowolnie zmieniać tarcze, których w samym sklepie jest bardzo dużo. Część tarczy oferuje nawet możliwość grania na opasce. Po przesunięciu w lewo od głównej tarczy ukazuje się nam nowa kafelkowa szata graficzna, na której widzimy najistotniejsze parametry zdrowotne, które całodobowo mierzy nam opaska. Jeśli chodzi o opcje sportowe, bo to pewnie będzie interesowało osoby aktywne, mamy tu ponad sto dyscyplin sportowych do wyboru, takich jak bieganie, marsz terenowy, trening siłowy czy na przykład pływanie. Z bardzo istotnych informacji muszę dodać, że opaska nie posiada wbudowanego modułu G P S, a więc ten brany jest z podłączonego do niej telefonu, nie mamy także mikrofonu ani głośnika, więc tym samym nie mamy opcji prowadzenia rozmów przez opaskę. Natomiast z plusów trzeba dodać, że mamy tu certyfikat wodoodporności, który pozwoli nam na zanurzenie tej opaski do dwudziestu metrów w głąb wody. W dużej mierze sprawdzając odczyty parametrów zdrowotnych z bardziej zaawansowanymi zegarkami sportowymi, takich jak na przykład Garmin, odchył przy pomiarze tętna oraz S P O dwa jest stosunkowo niewielki, zważywszy na cenę tej opaski, która wynosi na ten moment około dwieście złotych. Teraz kolejna bardzo ważna informacja. Bateria. Według deklaracji producenta opaska powinna wytrzymać na pełnym ładowaniu do czternastu dni. Natomiast po moich testach jestem w stanie stwierdzić, że ten wynik jest delikatnie zawyżony, ponieważ przy stosunkowo optymalnym użyciu bateria w opasce starczyła mi na około dziesięć dni. Tak czy inaczej w porównaniu do konkurencji odnotowuję to jako rewelacyjny wynik. No i podsumowując, moim zdaniem, jeśli szukacie niedrogiego towarzysza do waszych sportowych aktywności, ta opaska sprawdzi się świetnie. Dzięki bardzo dobremu czasu pracy na baterii możemy korzystać z jej smart funkcji przez wiele dni, bez konieczności częstego jej ładowania. Dzięki temu, że mamy tu bardzo dużo trybów ćwiczeniowych, z pewnością każdy znajdzie tu tryb dla siebie. Mimo braku wbudowanego G P S-a oraz braku mikrofonu i głośnika, opaska w swojej półce cenowej jest właściwie obok Huawei Band osiem jednym z bardziej bezkonkurencyjnych sprzętów w swoim segmencie cenowym. I to tyle, jeśli chodzi o ten materiał. Jeśli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, aby być na bieżąco i do usłyszenia w kolejnych materiałach.